No i mam tu rozkręconego Vizibeama, American D J Vizi Beam pięć R. Tak musiałem rozkręcić tutaj jeden bok. To nie jest ten bok od strony zasilacza. Z tamtej strony chyba już Wam pokazywałem kiedyś od strony zasilacza. A tutaj mamy od strony przeciwnej, od drugiej strony niż, niż zasilacz. No i tutaj mam już wymontowany balast. Balast musiałem naprawić, więc on już jest naprawiony. Teraz już Wam pokazuję praktycznie, jak został naprawiony. Tu jeszcze muszę wstawić tą płytkę, nie? To jest ta cała płyta sterująca. Tutaj mamy na niej główny procek. No i też scalaki, wzmacniacze operacyjne, które tutaj kontrolują pracę całego, całego układu. One w większości tutaj pracują jako, jakby to powiedzieć, wzmacniacze od pomiaru prądu, tak? Bo pomiar prądu płynącego przez, przez lampę i, i, i pomiar napięć i tak dalej, no to to wszystko się tu odbywa na wzmacniaczach operacyjnych, które następnie przekazują już określone napięcie do, do procesora na odpowiednie, na odpowiednie porty. No, to jest zrobione właśnie na wzmacniaczach operacyjnych, no bo żeby były jak najmniejsze straty, tak, to wtedy tych rezystorów, zobaczcie, ile tu jest rezystorów szeregowych, przepraszam, równoległych, <laughs> równoległych, tak, równoległych jest tyle. I jeszcze po drugiej stronie, bo to jest dwustronna płytka, po drugiej stronie jest jeszcze też cały rządek i to służy do pomiaru prądu. I to są rezystory jeden i dwie dziesiąte ohma i jak tutaj ich jest ze dwadzieścia, no to, to mamy tam zero przecinek zero jeden, tam nie, nie wiem ile, nie chce mi się tego liczyć. Nie chce mi się liczyć, ile tam dokładnie, w każdym razie grubo, grubo poniżej jednego ohma. Tam myślę, że coś koło zero przecinek jeden ohma, może coś takiego. I, i na tym jest po prostu mierzone, mierzone napięcie wzmacniane na wzmacniaczu operacyjnym i, i dzięki temu procek może sobie łatwo, fajnie, dokładnie mierzyć prąd lampy. Nie tylko prąd, bo tutaj napięcia też są dokładnie mierzone, także taki, taki balast bardzo dokładnie pilnuje mocy lampy. Ja w razie czego mam tutaj zapasowy, o pięć watów mocniejszy dosłownie. Wygląda troszkę inaczej, ale wymiarami pasuje. Także pasuje identycznie, otwory mocujące ma identycznie, wtyczkę, wtyczkę sterującą też ma identyczną, wtyczkę, wtyczkę zasilania i wtyczkę lampy też ma identyczną, także można go spokojnie podłączyć w zamian, w zamian za tego, mimo że wygląda inaczej. Jego płyta sterująca, zobaczcie, tu jest taka duża, tu jest tylko taka mniejsza.
bo tu jest inny, inny procek. Ten jest tutaj o pięć watów mocniejszy. Nie ma to żadnego znaczenia. Nie byłoby widać, że ta lampa świeci o pięć watów mocniej. Przy tych dwustu watach te pięć watów w tą czy w tą nie ma żadnego znaczenia. Ten tu oryginalny jest o pięć watów słabszy, ten jest o pięć watów mocniejszy, ale one pasują, bo to są z tej samej firmy, z tej samej serii, można powiedzieć, yy, balasty, także w razie czego mógłbym założyć ten. Bez nic-, bez żadnych przeróbek, bez niczego, po prostu pasują wtyczki, wyciągam ten, wkładam ten i, i mógłbym tak zrobić, ale chciałem tutaj naprawić ten oryginalny i, i założę go z powrotem, tylko jeszcze muszę zmontować, bo musiałem wyciągnąć tą płytę sterującą tutaj od niego, muszę ją jeszcze tylko tutaj wstawić, także ją tutaj, mm, o, ona tak tu przychodzi, nie? Tak, muszę ją jeszcze tutaj wlutować i jak ją wlutuję, to będę mógł składać i, i Vizi Beam będzie, y, będzie gotowy. Także y, myślę, że tu nic więcej nie jest uszkodzone. No zobaczymy, jak, jak będziemy odpalać, ale póki co no myślę, że jeszcze tylko poskładam i że, i że już teraz będzie dobrze. No. No, polutowane, skręcam już tutaj, skręcam już tutaj śrubeczki. Ok. Ostatnia. Ostatnia. I teraz jeszcze tylko wtyczki, tutaj sterowanie. No tak dziwnie to jest zrobione w tych VisiBeamach, że od sterowania balastem jest, zobaczcie, osobny procek. Przecież to mógł spokojnie robić nawet główny procek. Nie wiem, co tutaj jest takiego skomplikowanego, że osobny procek dali do sterowania balastem. Dziwne, no ale tak zrobili i tak jest. Tutaj zasilanie. Tutaj zasilanie. Jest, jest. I tutaj lampka. Jest. Jest. Tak, wszystko siedzi. Wszystko siedzi. To co, włączamy. Mm, a, muszę iść po kabel. Dobra, to za chwilę. Tu sobie włączymy tędy. Startuję. A czy lampkę zaświeca? Nie wiemy. Zaraz się dowiemy. Na razie procedura startowa.
Zaraz będziemy wiedzieli, czy nam się lampka zaświeciła. Zaświeciła się. Proszę bardzo. Widać, że tam świeci. Wprawdzie przesłona jest teraz zamknięta, no bo czeka na sygnał D M X, no bo jest ustawiona w trybie D M X. O, tutaj widzimy. Nie wyświetla żadnego błędu. Gdyby był błąd balastu, no to tutaj już byśmy mieli odpowiedni numer błędu, a tak mamy tutaj numer kanału osiemdziesiąt dziewięć i czeka na instrukcję D M X, czyli wszystko wystartowało dobrze. Lampa świeci. Zresztą możemy wejść w ustawienia tutaj manualne i spróbujemy tą lampkę. E, spróbujemy tą lampkę, czekajcie, tu jest test, enter. E, może nie o to mi chodziło, ale e, chwila, wyjdźmy z tego testu. Mm, co tu jeszcze jest? Czekajcie, play, lampa, reset, tilt, pan, find the mikrofon, display, spec. O, to o to mi chodziło. Lampa, chwila, chwila, chwila. Spot, enter, off, on, enter. Teraz jest spot włączony. O, widzicie jak daje? Teraz jest otwarta przesłona. Uu, ale daje. Nie mogę tu kamery wstawiać, bo jeszcze mi upali, <laughs> upali przetwornik w kamerce. No, nieźle daje. Dobra, no czyli wszystko działa. E, czyli wszystko działa. Balaścik udało nam się uratować. Jest ten oryginalny, z tą długą płytką. Nie wstawiłem zamiennika, tylko ten z tą długą płytką. I skoro lampa świeci i nie wyświetla żadnego błędu, to znaczy, że poszło dobrze. E, mogę to w takim razie składać. No, także udało się balaścik uratować. I to jest chyba, to jest chyba druga usterka w tych Vizibeamach, bo mam je, sami wiecie, że mam je już kupę lat. I już wam mówiłem, że w jednej wymieniałem, e, wymieniałem, naprawiałem zasilacz. W jednej naprawiałem zasilacz i teraz w jednej, e, chyba nie w tej samej, nie, nie w tej samej, e, teraz naprawiłem e, balast. Także przez tyle lat użytkowania, no to widzieliście, dwa razy wymieniałem już lampy, tyle już miałem godzin. Nie, zaraz, raz, kurczę, już nie pamiętam teraz, musiałbym zajrzeć tam do notatek. Zajrzeć do notatek i zobaczyć, bo ile one miały, po pięć tysięcy ileś już godzin miały yy, przepracowane te, te głowy, nie? Także no sporo, sporo przepracowały i przez ten czas mówiłem, że wymieniałem lampy raz albo dwa, no już teraz nie wiem. Raz chyba.
Ach kurczę, nieważne. No musiałbym naprawdę poszukać w tych notatkach, to wtedy by było wiadomo na sto procent, ale w jednej już naprawiałem zasilacz, dawno dosyć temu, nie wiem, z dwa lata temu. No i teraz w jednej balast. Także tylko takie dwie drobne, można powiedzieć, usterki się trafiły przez ten cały czas, a tak poza tym to cały czas mi te głowy tutaj ładnie działają i ładnie służą. No, wymiana lamp to nie jest usterka. Wymiana lamp to nie jest usterka, bo to jest rzecz, która się normalnie zużywa. To jest tak jak w samochodzie trzeba na przykład klocki hamulcowe wymienić. To jest rzecz, która się zużywa. Nieważne, czy macie malucha, syrenkę, dużego Fiata, nie wiem, jakąś Ładę radziecką, czy, czy może, czy może Mercedesa na największym wypasie, czyli jakiegoś Maybacha. Klocki hamulcowe zużywają się w każdym aucie i trzeba je po prostu wymienić. Tak samo w takich głowach wymienia się lampy. I wymiana lampy to nie jest awaria, to nie jest usterka, to jest po prostu wymiana elementu, który się zużywa. Natomiast naprawa balastu i naprawa zasilacza, no to to były rzeczywiście usterki. Jakieś, nie, nie jakieś mocne, no ale, ale takie dwie usterki się zdarzyły. Ale przez tyle lat i przez tyle tysięcy godzin, co te urządzenia mają przepracowane, to uważam, że wszystko w normie. To tyle na dziś, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć! Dobra, to jeszcze próba. Spróbujemy tą głowę, już mam poskładaną, to spróbujemy ją uruchomić jeszcze tutaj, żeby odczytać, jakie tutaj nam wyjdą parametry. Kurczę, czekajcie, bo to jedną ręką to tak, to tak wiecie, jak to idzie, nie? Ok, trafo włączone. Co my tu mamy? dwieście trzydzieści woltów jest? Jest. Dobra, to co? Włączamy głowę. Włączamy głowę. Gdzie tu się włącza? Gdzie jest ten przycisk? Tu. Ok, głowa sobie startuje. Tutaj od razu widzimy, jakie są parametry. Na razie bardzo mało prądu pobiera, bo nie świeci lampa. O, i teraz już lampa się zaczyna zaświecać i zobaczcie, jak wzrasta, wzrasta prąd. Ale zwróćcie też uwagę, jaki jest bardzo ładny power factor, bardzo blisko jedynki, tak? Zobaczcie, zero dziewięćdziesiąt cztery na samym dole. E, czyli aktywne P F C tutaj działa bardzo, bardzo dobrze. E, w tej chwili pobiera nieco ponad jeden amper. Zobaczcie, dwieście pięćdziesiąt watów. E, rozgrzewa lampę w tej chwili. I zaczekamy, aż się ustabilizuje wszystko, aż się ta lampa trochę rozgrzeje i myślę, że myślę, że tak, jak już się rozgrzeje ta lampa, to już moc nam się tutaj nie będzie, Nie będzie zmieniać, ale no widzicie, jest to około tam dwieście czterdzieści watów. Myślę, że tak już zostanie. E, dobra, włączmy sobie tutaj. Niech sobie świeci na tym spocie. To nie ma znaczenia, bo lampa i tak cały czas świeci. Tutaj jest przesłona, po prostu zasłonięta, dlatego nie widać, żeby świeciła. Ale lampa świeci tak naprawdę w tych głowach cały czas, nie? E, gdzie tutaj są te ustawienia? Tutaj spec, spot, on. Ok, i już świeci. Tak, o, mamy ładnego spota tam. Ok. Czyli ładnie sobie tutaj świeci, tak zostawiamy. I tutaj, co my tutaj mamy? Nadal mamy tutaj te dwieście trzydzieści mniej więcej volt. Dobra, no mogę wam ustawić idealnie, no przecież kurczę. Mogę wam ustawić idealnie, żebyście nie mówili, że nie było idealnie. O, proszę bardzo, dwieście trzydzieści, dwieście trzydzieści volt. I teraz tak, rzućmy sobie okiem na parametry. Mamy dwieście trzydzieści volt, jeden i trzy dziesiąte ampera, dwieście sześćdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt sześć watów, tak? Tak, bo jeszcze się załączyły dodatkowo wiatraczki. No tak, to też, też parę watów. E, dobra, e, pięćdziesiąt herców, no to to już jest parametr sieci i zero dziewięćdziesiąt trzy mamy power factor. Ok. Czyli wszystko jest jak najbardziej w porządku, wszystko jest dobrze. Widzimy, że lampa nie gaśnie, ładnie się świeci. Pobór prądu mamy już teraz stabilny. Teraz sprawdźmy jeszcze, czy, czy P F C nam tutaj ładnie działa. No to zobaczcie. Mamy bardzo zbliżone do jedynki, czyli bardzo ładnie to działa. Gdyby tutaj nie było P F C, to pewnie byłoby zero pięć, a tak jest zero dziewięćdziesiąt trzy. Jakby było pasywne P F C, to by było może zero sześćdziesiąt pięć, zero siedemdziesiąt, to już tak naprawdę byłoby dobrze. A dzięki temu, że jest aktywne, no to mamy zero dziewięćdziesiąt trzy. Teraz zobaczmy sobie, co będzie, jak na przykład zwiększymy napięcie. Ja tu będę kręcił, a tu Wam pokażę. Zobaczcie sobie na przykład, bo to w sumie taki odcinek mógłby być, że nawet o tym P F C jeszcze byśmy mogli pomówić, bo ja już Wam mówiłem, odszukajcie sobie na moim kanale odcinek o P F C. Tam mówiłem, że takim jakby ubocznym skutkiem działania aktywnego P F C jest stabilizacja napięcia. Zobaczcie, co się stanie, jak podkręcę tutaj na przykład na dwieście czterdzieści woltów. O, dwieście czterdzieści pięć nawet mi się zrobiło. To zobaczcie, że moc jest cały czas taka sama, mniej więcej.
Tak, zmniejszył się prąd, tak, wzrosło napięcie, zmniejszył się prąd, moc została taka sama i zobaczcie, jakie jest P F C ładne, nadal jest bardzo blisko jedynki. Nie ma to żadnego wpływu, to, że to napięcie teraz wzrosło, nie ma żadnego wpływu na pracę lampy. Ona świeci cały czas tak samo. Ona świeci cały czas tak samo, ponieważ napięcie za P F C jest, no można powiedzieć, stabilizowane. Ok, a zobaczmy, co się stanie, jak na przykład zmniejszymy ostrość. Mamy dwieście czterdzieści pięć, a zmniejszmy sobie na przykład na dwieście. Zmniejszmy sobie na dwieście woltów. O, mamy dwieście. I zobaczcie, moc jest nadal taka sama. No, P F C nawet się jeszcze troszeczkę poprawiło. Tak, power factor nam się tutaj zrobił zero dziewięćdziesiąt pięć, e, czyli wszystko bardzo ładnie działa. I przy dwustu woltach, zobaczcie, zobaczcie, prąd wzrósł do półtora ampera, ale moc jest cały czas ta sama i lampa świeci cały czas z taką samą mocą. A zróbmy sobie, nie wiem, spadek napięcia. Załóżmy, że jesteśmy na jakiejś starej sali, gdzie jest aluminiowa instalacja i napięcie nam spada do stu osiemdziesięciu na przykład volt. Zobaczcie, mamy taki spadek napięcia, że się zrobiło, że się zrobiło sto osiemdziesiąt volt. O, sto siedemdziesiąt dziewięć nawet. Tak. I zobaczcie, tylko wzrósł trochę prąd, ale moc jest cały czas tam w granicach tych dwustu osiemdziesięciu watów. No to wiadomo, że to minimalnie się może różnić, ale to jest, to jest naprawdę znikoma, znikoma różnica, także można powiedzieć, że moc zostaje cały czas ta sama. Power factor mamy też bardzo ładny, nawet, nawet jeszcze troszeczkę lepszy, ale to tam wiecie, to, to już jest tyle po przecinku, że to już na to nie patrzymy. Głównie chodzi nam o to, że jest zero dziewięć, tak, czyli bardzo blisko jedynki, a to, że tam było zero dziewięćdziesiąt tam trzy, a teraz jest zero dziewięćdziesiąt sześć, to już tam jest mało, mało istotne, nie? Także widzimy, że działa, zobaczcie, głowa normalnie tak samo świeci, nie ma różnicy w świeceniu, działa tak samo, tak samo świeci, jak mamy spadek napięcia na sto siedemdziesiąt dziewięć woltów. Wszystko działa zupełnie normalnie. I aktywne P F C widać, że bardzo tutaj ładnie robi robotę. No i wszystko jest ok. Dobrze. Wszystko stabilnie pracuje, wszystko stabilnie działa, świeci. Także jest dobrze. Wracamy sobie, przekręcimy tutaj teraz z powrotem na, na dwieście trzydzieści. Wraca nam tutaj napięcie do dwustu trzydziestu.
Ok. No i widzimy, że wszystko, że wszystko ładnie działa. Zobaczcie, moc jest praktycznie ta sama, tylko zmniejszył się prąd, no bo wiadomo, wyższe napięcie to jeżeli tutaj zachowuje, zasilacz ma za zadanie zachować tą samą moc, tak, ten balast lampy, no to, to on po prostu ze wzrostem napięcia obniża, obniża prąd i wszystko świeci z tą samą, z tą samą mocą. Zupełnie inaczej by to wyglądało w przypadku grzałki czy zwykłej żarówki. Jakbyśmy podłączyli tutaj zwykłą żarówkę, no to ze wzrostem napięcia wzrastałby prąd i wzrastałaby moc i świeciłaby mocniej. Ze spadkiem napięcia również spadałby prąd, również spadałaby moc i byłoby widać, że świeci słabiej. I tak za każdym razem. Jakby rosło, no to, to by było widać, że mocniej świeci, jakby spadało, to by świeciła słabiej. Tak by było w przypadku zwykłej żarówki, czy grzałki, czy, czy rezystora. No to ze wzrostem napięcia rósłby też prąd i moc. A tutaj jak mamy zasilacz impulsowy i jeszcze w dodatku te aktywne P F C, które nam tutaj stabilizuje, no to wcale tak nie jest, że ze wzrostem napięcia rośnie prąd, wręcz odwrotnie. Ze wzrostem napięcia prąd spada, ale moc jest cały czas stabilizowana, jest cały czas zachowana e, tak samo. Dobra, starczy gadania, to tyle na dziś. E, wszystko tutaj działa, widzicie, nadal świeci, także jest ok. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!